Cześć, witajcie w no, drugi odcinek Finlandii. Finlandia, no i super. Ulubiona nazwa Kwaśniewskiego, no ale no, tak <laughs> wracając. No, budowaliśmy trochę przemysł, trochę nie. Znaczy 13 fabryk pracuje, no to przemysł. No to już jest coś w sumie. Największy problem, ja wiem jaki będzie z ludźmi. Ja bym miał tu jakiegoś ducha, żeby mieć ludzi na przykład. Fajnie by było. Właśnie, bo tu są jakieś rzeczy. I czy ja bym miał coś, żeby ludzi dostawać? Zwycięstwo albo śmierć. No tu szybkość okopania. A to co daje? Kary do walki zabrałem. No ale kawaleria to mnie jakoś nie obchodzi. A, bo widzę, że tu są fajne rzeczy. O. Sztukmistrz albo komandos. Dobra, damy to. Będzie obrona. Dobra, dziękuję. Tutaj ta maszyna licząca. O, rafineria. Dobra, na razie to. Właśnie, ja ostatnio dodałem ten do kar za brak surowców. Ile teraz? Minus 5%. No, to nic praktycznie, brakuje nam 2 wolframu. Dobra, mam kolejne coś. Obrona, niezawodność. Wydajność. Dobra. Mówiłem ostatnio, że będzie atak przeciwżywotni, no to jest. Dobra. Coś tam zaopatrzenia mam, więc pasuje. Dobra. No my będziemy mieć, trzeba trochę tych dywizji, jak cały front bym miał trzymać na przykład. Ale nie wiem, czy będę jeszcze trzymał cały front, ale... Dobra, brakuje tego dużo. To dawaj tu fabrykę. Tutaj będzie potrzebna fabryka. Jak będzie nam dużo stali brakować, to już ściągnę, ale na razie nawet mamy na plusie. Modernizacja przemysłu, superowo. <clears throat> Uuu. Jakie bonusy. A jest do wolframu? Nie ma. Chrom. Ech.
No to... Może tu coś mam. Co mi to da? Ludność w wieku poborowym. Dawaj mi to. Tam będzie ludność w wieku poborowym. Będzie mi potrzebne. Ile ludzi mi brakuje? 67 tysięcy. No my armii potrzebujemy tak z... To tak z pół miliona. No chyba będzie aż tyle potrzebne. Druga chińska wojna domowa. Ja nie chcę żadnej wojny domowej. Dobra, daj mi może... No, faktycznie daj mi to. Szkoda, że pełnego poboru nie mogę dać. Ile by mi to życie ułatwiło, jakby można było dać pełny pobór. Dobra. Dobra, kolejne fabryki wojskowe. W tym regionie niech się budują. 14 fabryk pracuje, bardzo się cieszę, żeby budowało. 11 pracuje tutaj. Jedność narodowa, super. No to akurat mnie nie obchodzi. Ale tu jest współczynnik ludności w wieku poborowym. 10%. To akurat mi zmienia dużo. Jeszcze tu dostanę może. O właśnie, tu będzie jeszcze 10%. Bo tu było 5, co nie? Tak, 5. Będę miał 10. Dobra. Mamy maszynę liczącą w końcu. Dobra. Broń badamy, ale trzeba jeszcze artylerię. Dobra, kolejna fabryka. No niech będzie tu, a reszta tu. No trochę brakuje tego. Tak, trudno. 5% raptem. Spadku jest produkcji. Też 5%. A trzeba te ciężarówki zrobić, bo musimy mieć zarąbiste zaopatrzenie, bo widzę, że jest tak sobie. Dobra. Broń wsparcia 2. Radio, no przyda się, no nie zaprzeczę. Dobra, bo ja chcę wszystkich wystawić, a nie, że tylko trochę jest ich. Dobra, skoczyło? Jest, skoczyło. Dostaliśmy ludzi troszkę. Chyba. Dobra, czekamy na to. 10%. No właśnie to, że Finlandia ma mało ludzi. Jeszcze pełnego poboru nie mogę wrzucić. Rozbudowa infrastruktury, dziękuję. Ja nawet nie rozbudowałem infrastruktury. Dobra, uzbrojenie. Dobra, daj mi na razie to. No to mi się też przyda. Dobra, ile ludzi dostanę? Pytanie, bo 10%. No, do 3% skoczy?
3%. Na szkoleniu 35 tysięcy. Mało. Ale już mogę ich wystawić przynajmniej. Dobra. Wystawimy was.
Käskystä!
12 dywizji, zawsze coś. No ale to i tak jest mało, bo ja nawet... Ja potrzebuję z 20 tu. I z 50 tu. O, ile mam siły politycznej. Dobra, co ja tu mogę dać? Atak artylerii. Reorganizacja. Okopanie. No ci są fajni. Reorganizacja akurat może mi się przydać. Logistyka. O, ten też jest sobie fajny. Dobra, na pewno ten będzie. Szybkość kopania się. Ten jest fajny. Ale muszę mieć ruch jegrów. Tak. Gdzie to jest w ogóle? O, tutaj. Dobra, to zrobi się. Dobra, ale i tak mam siły dużo. To bym mógł sobie odblokować... Dobra, tego sobie odblokuję. On się przyda. Dobra, Suomi. Czyli... No, prostopadła PS-y w sumie. Bo Ruscy to musieli ukraść. Żeby zrobić PPS-e normalnie. Bo wcześniej im nie wchodziło, jak robili PPD. Koszt produkcji, ale przełamanie. Oj, ale ciężki wybór. Dobra, dam to. Co mogę dać? A, mogę nową broń do produkcji. Dawaj, Suomi. O, już trzeba stal. Stal ma być zawsze. Innych rzeczy może brakować, ale stali nie ma brakować. Jeszcze szkoda, że to my nie mamy żadnej ochrony przeciwlotniczej. 2,5 tysiąca. W ogóle ja bym może zaczął jakieś bunkry budować, bo by w sumie... O, slocik. Jest. Długo. To ujdzie. W sumie byłoby fajnie, jakbyśmy sobie jakieś bunkry tu pobudowali. Nawet jakbyśmy tu sobie rozwinęli tak do trójki. Dobra, artyleria międzywojenna. Na pewno to się przyda. O, tutaj coś mamy. O, od artylerii. Przełamanie obrona. Uuu. A to jest akurat fajne. I to jest do wszystkiego. Holowana artyleria Peloc i Pepanc. Atak powietrzny.
Dobra, no to biorę to. Bo jest do pelotki. Dobra, właśnie. Dobra. Dobra, okej, ci się szkolo dalej, co nie? Tak. Mam nadzieję, że tylko dużo sprzętu mi tu nie zabiera. A tam 6 sztuk. Raptem. Dobra, kolejna fabryka. W sumie wszystko mamy na plusie. A ile mam pociągów? 22. Dobra, na razie tak. Musi tak być. To też ma fajne bonusy, okopanie się. A ludność wieku, plus 10% ludność wieku poborowym. To muszę tych ludzi nazbierać jak najwięcej. Jak będzie wojna, to chyba obowiązkową służbę od razu będzie trzeba wrzucić, żeby to jakoś funkcjonowało. Byle żeby przytrzymać pierwszą falę uderzenia, tak naprawdę. Chyba na takiej zasadzie będzie. I ja myślę, że będzie trzeba bunkry już budować. Dobra, ruch jegrów. No to dawaj mi to, bo to jeszcze mi zorganizowanie armii da. Właśnie to będzie miało zorganizowania. 45. Musi wam starczyć tyle. Jest 38 rok. No zaraz po Polsce będą mnie atakować. Polska będzie takim wyznacznikiem, kiedy trzeba się bać. Właśnie, jak tu są te bunkry. Bo tu gdzieś jest. O, właśnie to. Też daje... Nie daje ludzi. Szkoda. Dobra, lepsze radio przyda się. I saperów będzie trzeba wybadać za chwilę. Lepszych. Dobra, nie będę tego budował. Ja myślę... Dobra, ja może sobie najpierw tą armię rozstawię. Tylko wezmę sobie tych, bo ty masz... No w ogóle ciebie wyciągnę stąd na razie. Bo ty masz tak. Tu, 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 tu. I ty będziesz miał tylko obronę wybrzeża. 27 dywizji potrzebujesz. Dobra, to leć.
Käskynne.
A ciebie jakbym rozstawił tu, to jak będzie wyglądać z pokryciem frontu?
O, stali brakuje. Dobra. Właśnie. Jak zaopatrzenie? Tu ma problemy. Tylko. No to w jednej prowincji to tam się nic dziać nie będzie. Dobra, będę próbował na całej granicy się bronić. Głupota, ale bunkry raczej postawimy. No zresztą bunkry szybko budujemy, to tam będzie akurat. Dobra. Budownictwo jeszcze damy lepsze. To co tutaj mam? Wydajność produkcji. Tu jest atak przeciwżywotni, tu jest obrona, a tu przełamanie. No ja myślę, że przełamanie się przydać może. Dobra, o, poprawa warunków, dziękuję. Tu dopiero robimy ten ruch jegrów. Dobra, to jeszcze dostaniemy tu coś. To są ciekawe te atak piechoty. A to... Dobra, mamy ruch jegrów. Mam coś jeszcze od... O! Od poboru. To mi się bardziej przyda to. Dobra. Gdzie jest ten od... O właśnie. Piechota ekspert. Obrona dywizji, atak dywizji. Dobra, dajesz. I z tych to w sumie mi się przyda tylko chyba... <clears throat> W sumie ten by się przydał. Atak artylerii. To też jest fajne. Ale to mi daje wsparcie powietrzne wroga. Minus 10. Na bedzie pewnie. Dobra, na razie się wstrzymam po prostu. Musimy siły też nazbierać trochę. Dobra. Cywilki padną. Dobra. No to rozbudowujemy naszą linię. Linię metra. Zawsze coś. Dobra, brakuje mi wszystkiego po dwa. A produkcja leci i tak. Tu najgorzej idzie, no nie? No minus 5% jest, chociaż że stali brakuje nawet. Tam. Damy radę. Mamy broń w zapasie, w razie czego. Więc tam... O! To się przyda. Dobra, ale tu stoi po jednej dywizji, co nie? No to jest, będzie malutko. Dobra. Tu mamy kolejne. To się przyda.
Dobra, to trzeba te bunkry. Dajesz. Dajesz bunkry. Jeszcze ludzi trochę pozbieramy. Z Czechosłowacji. Dobra, jeszcze mam chwilę. Okej, tu jest 100%, no to więcej ludzi stąd nie zbierzemy już. To akurat mi jest mało istotne dla mnie. A, jeszcze tu są jakieś rzeczy. Co mi to daje? Przyrost doświadczenia dywizji. O, okopanie się. Tu jest okopanie się. Kara do walki za brak zaopatrzenia w prowincji. No to jest niby fajna szybkość okopania. Chociaż czy ja wiem. Dobra, to zadaję. To jest fajne. Bierzemy to. Przyda się jak nic to. Tu są jakieś taktyki, ale taktyki to akurat nam najmniej istotne to. Ważne, że mamy siły nazbierane. Właśnie ile odcinka mam, nie patrzę. Dobra, 18 minut, uff. Dobra, podwójne bunkry są.
Käskystä!
Się szkolą w nieskończoność, no bo ludzi nie mają. Ile wam ludzi jeszcze brakuje? Pewnie dużo. No trochę wam brakuje. O, no największe problemy będą tutaj. Bo mamy niektóre tylko obstawione. Dobra. Linia Mannerheima przyda się. Nie ma czegoś, co by jeszcze ludzi mi dało? Tak, tak jeszcze troszkę, no. Nie ma. To tu bym sobie mógł dać. To daje tylko to, no to tego nie mogę zrobić. Napięcie światowe wyższe niż 50, no to nie zrobię. No dobra. No to co trzeba robić teraz? Co mi daje to?
O, to jest fajne w sumie. Głęboka obrona. Dobra, daj mi to. Artyleria. O, właśnie, saperzy. Bo oni będą bardzo mocno potrzebni. Dobra, ja będę musiał sobie przygotować jeszcze. Dobra, tyle mogę przygotować. W razie czego.
Selvä.
Wszyscy dołączacie do niego. A, tylko oni jeszcze tracą ten... No, tak wygląda, no w kolejnym odcinku będzie się dziać dużo. Chyba. Ja powiem tak, albo upadniemy szybko, albo przetrwamy to jakoś. Jakoś. Właśnie, ile odcinka mam, bo nie patrzę znowu. Dobra, zaraz będę kończył. Niech się jeszcze zrobi ten cel. Głęboka obrona. Dobra, wybudowały się dwójki. Tu jest bunkier. Tu są czwórki. Superowo. Dobra, pasuje coś budować. Może i by się to przydało. Może. Tu jest brak zaopatrzenia cały czas. No ale to trudno. Dostaniesz tutaj lepsze bunkry. Z tego powodu, że to jest problem z zaopatrzeniem. No i dobra. 400 siły politycznej nachomikowane. No fajnie by było, jakbyśmy znaleźli kogoś, kto by dawał ludzi. A tu właśnie nikogo takiego nie ma za bardzo. Stabilizacja tylko. Oj, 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 oj. No to to, co mam wybrane, to jest okej akurat. Dobra, nazbierane sprzętu. Głęboka obrona. Dobra. O! ZSRR spiskuje przeciwko nam. O, fajnie. Co tu jeszcze może mi dać jakieś bonusy? Dobre. Kara za brak surowców. No mnie czołgi nie interesują, tak szczerze. Dobra, jeszcze co mi może dać jakieś bonusy dobre? No to daję. To daj mi to. I dobra. I widzimy się w kolejnym odcinku. Więc no. Więc do zobaczenia w trzecim odcinku. Na razie, cześć.